Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i z góry przepraszam za to okropne światło. Ja wiem, że jest gorzej niż źle, ale niestety bardzo szybko się ciemni. Jest godzina 13, a jest tak ciemno, że po prostu nie jestem w stanie <laughs> nic nagrać w dobrym świetle. Ale chciałabym dzisiaj podsumować miesiąc listopad, opowiedzieć Wam o tym, co sobie powpisywałam do mojego hafciarskiego zeszytu, jakie projekty się wyszywały. No i zrobimy ranking, opowiem Wam o tym, który projekt był wyszywany najwięcej, który najmniej i tak dalej, i tak dalej. Moja córka już tutaj wszystko psuje, jak zwykle, norma. W każdym razie zacznijmy może od moich planów na ten miesiąc, dlatego że ja sobie zaplanowałam w zasadzie niewiele. Jedyne co wymyśliłam to 2,5 tysiąca na krówce. I w zasadzie byłoby wszystko ok, ale później doszłam do wniosku, że ja jednak chciałabym zrobić 30 tysięcy na kolosie. No i tak rzuciłam sobie hasło, a może zrobimy 30 tysięcy. A dopiero później zaczęłam myśleć i doszłam wtedy do wniosku, że to jednak jest nierealne. Ale czy mi się to udało, czy nie, to powiem Wam już za chwilę. No chyba, że oglądaliście Kolosa, no to już wiecie, czy mi się udało, czy nie. Dobra, w każdym razie 2,5 tysiąca na krówce i 30 tysięcy półkrzyżyków na kolosie. Teraz Wam pokażę, jak wygląda mój hafciarski zeszycik. Tak wygląda środek mojego zeszytu. Tutaj jest cały miesiąc. I to był miesiąc, gdzie wyszywałam codziennie. Tutaj jednego dnia miałam tylko 8 krzyżyków i w zasadzie nie wiedziałam, czy to zaliczyć jako dzień hafciarski, czy nie, ale ostatecznie wpisałam go jako hafciarski. Tutaj są wszystkie projekty, które wyszywałam. No i jak widzicie, wyszywałam w zasadzie wszystko. I teraz zobaczycie taki mały urywek, który projekt wyszywał się najwięcej, a który najmniej.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Teraz, kiedy już znacie wszystkie statystyki, no to mogę Wam mniej więcej powiedzieć, że wyszywało się wszystko. Najgorzej właśnie z tym koniem. Udało mi się wyszyć kolosa. Jak widzicie, tutaj tego kolosa jest najwięcej. Wyszywałam sal. To jest taki granat jakby. Dalej mamy fiolet, róż. Fiolet to jest właśnie dziewczyna anioł, różowy to jest kwiatowa krowa. Kwiatową krowę zostało mi jeszcze 2,5 tysiąca na następny miesiąc. Nadia już przyniosła zabawki, ojejku. Teraz się będzie malować przy Was. <laughs> <laughs> Więc tak. Nie wiem, czy coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć, ale chciałam Wam pokazać jeszcze jedną stronę dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego filmu, gdzie pokazywałam Wam kolosa. Tak to wygląda z bliska. Cały miesiąc tutaj, jak widzicie, był wyszywany kolos. <laughs> Przepięknie to wygląda. <laughs> A teraz nie będę już dłużej tutaj wymachiwać Wam moim zeszytem, tylko po prostu chciałabym Wam pokazać. Zacznijmy od tych projektów, które się wyszywało najmniej, czyli od konia, a później przejdziemy do projektów, które się wyszywały najwięcej. Zacznijmy więc od konia. Tutaj przybyło najmniej. W zasadzie to ja nawet nie wiem, po co ja sięgałam po tego konia. Zaczęłam nitkę, nawet jej tutaj nie skończyłam, wbiłam ją w ogóle nawet nie wiem, czy w dobre miejsce. Tutaj pełno nitek do obcięcia. Tutaj już jest końcówka, jak widzicie, razem tutaj z tą linią. Obiecałam babci, <laughs> że skończę to do końca tego roku, ale jak widzicie, nie zrobiłam nawet połowy. Moja babcia jest wyrozumiała, więc ona sobie jeszcze poczeka. I doszłam do wniosku, że ten konik zostanie moim wyzwaniem rocznym na następny rok. Ja sobie zrobię rozpiskę, wszystkie tam nie wiem ile jest tygodni w następnym roku, chyba 52 około, o ile dobrze pamiętam. Także to będzie moje wyzwanie na następny rok. Robię sobie tą tabelkę i tam będę wpisywała, ile zrobiłam danego tygodnia i tam mi wychodzi około 700 parę krzyżyków, więc myślę, że to jest niedużo, a z drugiej strony całkiem dużo jak na tego konia. Następny projekt to sal. Sal wygląda tak. Niestety nie mogę Wam go pokazać w całości ani wizualizacji, dlatego że to jest zabawa, w której nikt nie wie, co tak naprawdę będziemy wyszywać. Co prawda ktoś już tam udostępnił ten wzór na grupie, ale docelowo ja go jeszcze nie widziałam, więc ja nie wiem, jak on będzie wyglądał. Ja też specjalnie go nie szukałam. Pewnie gdybym zrobiła zdjęcie i wrzuciła na, jak się nazywa, obiektyw Google chyba, to wszystko by mi wyskoczyło. No ale po co sobie psuć zabawę. Dlatego też pokazuję Wam to, co mam wyszyte. Teoretycznie powinnam mieć wyszyte już kolejną część, czyli tak jakby przedostatnią. Ja się zatrzymałam trochę dalej, ale spokojnie jeszcze mam czas. Dzisiaj jest czwartek, powinnam to wyszyć według planu we wtorek, bo zawsze wyszywałam tego samego dnia, kiedy ten wzór zostawał opublikowany, ale teraz nie miałam czasu, dlatego że była taka trochę walka z czasem przed końcem miesiąca, dlatego też wyszyję go prawdopodobnie dzisiaj wieczorem. Taki jest przynajmniej plan. Tak to wygląda.
To jest właśnie ten drugi projekt od końca. Jestem z niego bardzo zadowolona. W grudniu będzie już finisz. W grudniu będą dwa finisze. A co będziemy finiszować? Już Wam pokazuję. Kończyć będziemy krówkę. Krówka jest tutaj zapakowana. Ja, jak pamiętacie, w tamtym roku dokładnie w Wigilię robiłam tą obwódkę. <laughs> I właśnie pamiętam, że wstałam z samego rana w Wigilię i wyciągnęłam te wszystkie materiały, rozłożyłam się na podłodze. Przychodzi mój mąż i się pyta, ale co ty robisz? Przecież powinnaś gotować coś tam, karpia piec. Ja mówię, nie, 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 ja jeszcze muszę sobie szyć i ponagrywać trochę. I jeszcze wtedy pisałam z wami i zamiast szykować się, daj, otworzę ci. I zamiast szykować się do Wigilii, to ja szyłam, po prostu szyłam. Siedziałam i ten, ale powiem Wam, że jestem z tego bardzo zadowolona i zrobię sobie taki jeszcze jeden, tylko że ja to zrobiłam, no nie, ja nie jestem zbyt dobra w szyciu, więc te szwy nie są zbyt dobre. Też nie zabezpieczyłam tego materiału zbyt dobrze, więc on się, jak widzicie, tutaj pruje. No, dlatego, że ja to zrobiłam, no, spruł się, widzicie? Widzicie, jak zszyte? <laughs> Ale jestem z tego bardzo zadowolona. Zrobię sobie nowe, bo to jest naprawdę fajne. Jeżeli chcielibyście, to tutorial jest już na moim YouTubie, już rok jest ten tutorial. Ale musicie sobie go lepiej zszyć, bo jeżeli zszyjecie tak jak ja, no to właśnie tak to będzie wyglądało. Właśnie mi się skończyła cała pamięć, <laughs> więc nie mogłam nagrywać, musiałam sobie zrobić przerwę i pousuwać trochę rzeczy. Ale ja sobie rozwinę teraz kanwę i pokażę Wam, jak wygląda krówka. Do końca zostało naprawdę niewiele. Wygląda to tak. I jedyne, co takiego strasznie jest denerwującego, to to, że doskonale wiecie, że ja zawsze robię, doskonale wiecie, że ja zawsze robię te marginesy 5 cm z jednej strony. Ale kiedy robiłam ten obrazek, to ja się po prostu pogubiłam, bo robiłam to zamiast tak jak zawsze teraz robię, samemu sobie to obliczyć, to uznałam, że ja będę się wspomagać kalkulatorem do liczenia kanwy, coś takiego. Taka aplikacja jest jakaś, kalkulator rozmiaru kanwy chyba się nazywa, już nawet nie pamiętam. W każdym razie chciałam sobie skorzystać z tego kalkulatora. No i zamiast dodać sobie tam, aha, i ja tam zaznaczyłam, że chciałabym mieć 5 cm zapasu z każdej strony, ale ta aplikacja pytała mnie o tak jakby cały zapas z obu stron, a ja wpisałam, jaki chcę z jednej strony, bo myślałam, że ona mi to policzy inteligentnie, a ona mi to tak policzyła, że zostało mi tyle zapasu. No i ja zamiast to jakoś ratować od początku, to stwierdziłam, że to mi wystarczy. No i teoretycznie wystarczy, ale kiedy ja sobie montuję tutaj Tambolek, to żeby mi było wygodnie, to wtedy wychodzi mi coś takiego. Ewentualnie coś takiego i dalej jest po prostu, no nie da się tego wpiąć, nie, nawet jak zrobię tak, to ta kanwa się tutaj, wiecie, haczy tu i nawet nie mogę jej naciągnąć, no bez sensu w ogóle. Więc teraz od tej pory liczę sobie ten materiał sama i wychodzi mi to dużo lepiej niż po prostu z jakimiś kalkulatorami. Chociaż aplikacja jest całkiem spoko, tylko po prostu trzeba sobie tam dobrze powpisywać dane. Został mi tylko taki kawałeczek, właśnie to będziemy kończyć w grudniu. Mam nadzieję, że mi się uda, niedużo zostało. Chciałabym się pozbyć już tych projektów, żeby mi na następny rok zostały tylko 3. No i co? No i będziemy wyszywać w kółko to samo. <laughs> Tutaj mamy projekt z miejsca drugiego. Jeszcze raz przepraszam Was za to światło, no wygląda to tragicznie. Ojejku, no ale cóż ja mogę poradzić. I co roku te filmy tak wyglądają właśnie w listopadzie, w grudniu, bo... Dobra, zmieńmy temat. W każdym razie mam tutaj dziewczynę anioł i <laughs> trochę przybyło, bo skończyłam tutaj ten rząd, zrobiłam cały następny i zaczęłam kolejny. Ten kolejny rząd Wam tutaj pokażę, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Dość sporo jest już wyszyte. Tutaj też bardzo dużo przybyło. Ja wyszywałam ten projekt zazwyczaj rano, kładłam sobie go koło łóżka, jak się budziłam, to zanim wstałam, <laughs> zanim się obudziłam na dobre, no to w tym czasie, co się budziłam, to sobie wyszywałam. Wyszyłam zazwyczaj 200 krzyżyków i dopiero wstawałam z łóżka i to był taki mój początek dnia. I jakie było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że ja tu wyszłam prawie 3000, 2800 chyba, o ile dobrze pamiętam, już nie pamiętam, ale widzieliście. I tak. Tutaj te obszary są najgorsze, ale później stwierdziłam, że będę sobie jakoś przeciągać i w zasadzie będzie fajnie. Tutaj już jest ta twarz, zobaczymy, jak ona będzie wyglądała. Zaczęłam już tutaj robić smoka, zresztą widać. Ten smok też jest tutaj bardzo piękny. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w całości. Jak na razie wygląda to tak. Jeszcze bardzo, bardzo dużo tutaj przede mną. Nawet Wam mogę pokazać, zobaczcie. No daj. Otworzyć i otworzyć, proszę. A tutaj dalej, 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 dalej. <laughs> Bardzo wielka jest ta kanwa. O.
Końca nie widać. Koniec jest dopiero tu. Więc jeszcze mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo wyszywania przede mną, ale jakoś mi się nie śpieszy. Zaczęłam uznawać ten projekt za właśnie taki przerywnik i po trochu, po trochu gdzieś tam coś tam wyszywam. No i jako tako przybywa. Ostatnim hafciarskim projektem jest Kolos, gdzie przybyło najwięcej. Ja rozwijałam tą kanwę rano i zapomniałam nagrać tego fragmentu wcześniej, ale zrobiłam zdjęcie i to zdjęcie teraz zobaczycie. Możecie ocenić, jak wygląda całość. Wybaczcie, ale nie będę już tego rozwijać drugi raz, dlatego że sobie to już przygotowałam, tak jakbym chciała dalej wyszywać. No i rozumiecie, jak to jest. Ale pokazuję Wam zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć. Tutaj przybyło zdecydowanie najwięcej. Jestem z tego bardzo zadowolona. Teraz będę robiła drzewko i dalej tło. Tło jest najprzyjemniejsze z tego <laughs> całego obrazu, więc myślę, że w grudniu coś niecoś przybędzie, ale nie nastawiam się tutaj na to jakoś bardzo, dlatego że grudzień to będzie miesiąc mozaiki diamentowej i robienia bombek na <laughs> szydełku. Jeżeli chodzi o te wszystkie statystyki, to teraz Wam mogę powiedzieć, ile wyszyłam tych krzyżyków w całości, <laughs> tak jakby na wszystkich tych projektach, to już pewnie zauważyliście, a może i nie. 22 678, więc to był najlepszy miesiąc ze wszystkich. I tutaj też Wam jeszcze pokażę. Tutaj. Tutaj mamy najlepszy miesiąc. Kolejnym dobrym miesiącem był jeszcze lipiec, gdzie też było ponad 20 tysięcy, więc fajnie. Grudzień będzie bardzo słabiutki, to już wiem, ale to nic. Tutaj listopad, wszystkie dni hafciarskie. Ojejku, znowu muszę otworzyć. Nadia się maluje, tu Wam pokażę atrapy, żeby nie było, że jej dałam kosmetyki prawdziwe, bo ludzie czasami to się tak czepiają o wszystko, że już wolę podkreślić, bo zaraz będą komentarze, że dałam dziecku prawdziwe kosmetyki. Ale przynajmniej jest trochę spokoju, nie piszczy, nie krzyczy, nie rozmawia, więc mogę nagrać. Tutaj jest cały ten miesiąc, gdzie no, wyszywałam w każdy dzień. No nie było takiego miesiąca innego. Wszędzie, wszędzie wyszywałam. Gdzie by nie spojrzał, to wyszywałam. Jakby sobie spojrzał na sam początek w ogóle. O! Jest! Zobaczcie!
Październik w tamtym roku też był cały hafciarski. Tutaj nie. No tutaj wszędzie <laughs> były luki, a właśnie listopad i październik to były dwa pełne miesiące, więc bardzo dobrze. A ile zrobiłam? Aha, w październiku wtedy było 17 tysięcy, ale to też dobrze. To był chyba najlepszy miesiąc właśnie 2021, a listopad to najlepszy miesiąc 2022. Więc to by było na tyle z tych statystyk, ale chciałam Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Żeby nie było, że tylko wyszywałam przez cały miesiąc, to powiem Wam, że nie, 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 ja też szydełkowałam. Na początku miesiąca skończyłam robić sweter w tym kolorze. Ja nie zrobiłam jego zdjęcia ani nic, bo ja go robiłam i wkurzałam się, że mi nie wychodzi i tak dalej, i tak dalej. I dosłownie pod sam koniec napisała do mnie jedna dziewczyna, że po prostu chce go ode mnie kupić. I ja go skończyłam i od razu go wysłałam, więc udało się go naprawić, bo ja Wam lamentowałam, że on nie pasuje, a on nie pasował na mnie dlatego, że na mnie był po prostu za duży i on na mnie źle leżał i a mi się wydawało, że on jest popsuty. Więc ja ten sweter skończyłam, wysłałam i ja go nie mam Wam go jak pokazać, nawet nie zrobiłam głupiego zdjęcia na sam koniec, żeby to pokazać, za co bardzo przepraszam. Robiłam też bombki i inne ozdoby na zamówienie. No, nie chcę Wam tego tutaj pokazywać, bo też niewiele osób lubi, jak to pokazuję, a chciałabym Wam tak tylko pokrótce wspomnieć. I robiłam również gumki do włosów. I tutaj te gumki do włosów możecie zobaczyć. Robiłam je w dwóch kolorach. To jest bawełna chyba i jedwab. Tak? Dobrze mówię? Czekajcie. Alpaka i jedwab, nie bawełna. 77% alpaka i 23% jedwab. I to są gumeczki, które się pięknie rozciągają. Ja je robiłam ze swojego projektu. To jest mój wzór, jakby co. Tak one <laughs> wyglądają po rozciągnięciu. No one są fajne, naprawdę. I mi się tak podobają te gumki. Ja zrobiłam też nawet dla siebie taką gumkę. Jedną też już nawet sprzedałam, taką ciemniejszą. No ja je uwielbiam. Robię je na razie. Nie wystawiałam je na razie do sprzedania. Raz je pokazałam i właśnie trafiła się osoba, która ją ode mnie odkupiła. Ale tak to one jeszcze nie trafiły do sprzedaży. Dopiero się ma na sprzedaż. Chciałabym ich najpierw zrobić trochę więcej, a dopiero później je wystawić. Nie śpieszy mi się nigdzie. Potem włożyłam sobie to w ogóle do takiego pudełka, bo tych gumek będzie tutaj więcej. Schowałam je na razie do szafki, a później jak już będą gotowe, to po prostu sobie przykryję to pudełko i będzie sobie leżało w moim magazynie, gdzie jest cała reszta innych rzeczy szydełkowych. I to chyba było na tyle, co Wam miałam powiedzieć w tym filmiku.
Tak, to jest ostatecznie tyle. Rozładował mi się telefon, nie mam już pamięci, więc <laughs> to jest kategoryczny koniec tego filmiku. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Napiszcie mi, ile Wam udało się zrobić krzyżyków w tym miesiącu. A ja się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!